Hej, tutaj Sweetie Bloom i dzisiaj będzie recenzja z takiego tutaj zestawu. Jest to zestaw z księżniczką Twilight Sparkle, z jej ka- karocą oraz y, jest to z serii Cutie Mark Magic. I teraz y, szybko przejdę do pudełka, ponieważ zdjęcia jeszcze pudełka będą na końcu filmiku, tak więc zaczynajmy. Ok, tak więc tutaj jest logo My Little Pony. Tutaj jest okienko, gdzie widzimy cały zestaw. Jest tutaj y, napisane, że zawiera tutaj cztery te charmsy, takie jakieś amulety. Tutaj mamy arta księżniczki Twilight Sparkle. I tutaj mamy jeszcze nazwę serii Cutie Mark Magic. Tutaj jest y, pokazane jeszcze z tyłu, jak to wygląda. Są tutaj już te charmsy są powieszone, jak widzicie, można je w różnych miejscach powiesić. I no, jest tutaj księżniczka Twilight Sparkle. To, co jest ciekawe i co chyba już jeszcze się nie zdarzało, to to, że tutaj jest tak jakby przeźroczyste i jest po prostu przeźroczyste okienko i tu nic nie ma. Ok, tak więc zestaw został już rozpakowany i nie wiem, może najpierw zaczniemy od księżniczki Twilight Sparkle. Tak więc Twilight jest wzrostu normalnego kucyka, już nie jest taka wysoka. Chociaż powiem szczerze, że mi się bardziej ta wysoka jakoś tak podoba. Nie wiem, może z przyzwyczajenia. Jak wiadomo, ma różowo-fioletowe włosy, jest cała fioletowa. <clears throat> Tutaj jest jej cutie mark, yy, oczy fioletowe oraz korona, taka nie do końca dopasowana. Yy, zwyczajna taka korona, mimo że na tym swoim arcie miała tą z elementem harmonii, ale, ale to tylko taki szczegół, nie? <laughs> Ale ogólnie no, e, powiedzmy, że jest ok. Dobra, w każdym razie teraz przejdziemy do karocy. Tak więc karoca, czy nie wiem jak wy to tam zwiecie. Wygląda tak, jest fioletowa, chociaż w tym świetle może wydawać się granatowa niestety, ale ona jest fioletowa. Ma żółte koła z różowymi gwiazdkami w środku. Tutaj też jest gwiazdka. I tutaj na górze jest y, takie coś żółte z różową gwiazdką. I, i to, co jest fajne, to to, że to się kręci i, i oczywiście ona jedzie na kółkach. I tutaj właśnie się otwierają drzwiczki. I tutaj sobie może księżniczka wejść i jechać.
No i drzwi za-, y, otwierają się i zamykają tylko po jednej stronie. Po drugiej już nie. Oraz mamy jeszcze cz-, cztery charmsy, powiem już to po angielsku. I tutaj jest pierwszy, to jest, e, taka gwiazdka żółta. E, drugi to jest taki, taka też gwiazdka, tylko że fioletowa. Trzecia to jest korona, taka miętowa korona. Oraz czwarty to jest książka z gwiazdką Twilight. I właśnie te charmsy możemy przywiesić, możemy tutaj na drzwiach przywiesić. Niestety ja mam ich teraz mało. Tutaj na kole, kole możemy jedną przywiesić. Yy, poczekajcie. O. Yy, Okej, nieważne. Potem możemy jedną zawiesić o tutaj. Tak na przykład. Czemu one się nie chcą trzymać? Yy. O, świetnie. I jedną możemy przywiesić tutaj na tym fajnym czymś. Tak, na tym fajnym czymś, kurczę. No i jest bardzo dużo miejsc y, na te charmsy. Tu jest, tu jest pełno, tu jest, tak więc naprawdę Hasbro myśli, że y, tyle będziemy kupować z tej serii Cutie Mark Magic, że, y, <laughs> że, że tyle dało miejsc na, tych, na te charmsy, ale spoko. I tu chyba może kucyk usiąść. Co? Czy tu zmieści się kucyk? Jep, kucyk się zmieścił, więc yy, księżniczka Twilight Sparkle może sobie pojechać z jakąś przyjaciółką na, nie wiem, na jakąś przejażdżkę swoim powozem. I tutaj jeszcze ta karoca ma taką gwiazdę, taką wyciętą powiedzmy, i tutaj różne takie wzorki. I tu ma serduszka i tu ma gwiazdkę. I ogólnie jest, no mi się podoba. I te, i te charmsy są fajne tutaj. Jej, wszędzie charmsy. Okej, tak więc zestaw jest bardzo fajny i tak do zestawu było dołączone to. Gdzie jest katalog?
Katalogi są dla mnie najważniejszą rzeczą, a oni do takiego fajnego nawet zestawu nie dołączyli katalogu? Co się z Hasbro dzieje? Naprawdę już taki problem jest wydrukować, no nie wiem, no, no wydrukować coś, coś takiego, albo, albo nie wiem, albo coś takiego, no naprawdę problem Hasbro. Dobra, w każdym bądź razie zestaw jest bardzo fajny, mi się podoba. Yy, karoca jest fajna, Twilight może być, tylko um, ta korona. I bardzo fajne są te charmsy. Jeszcze w sklepie była taka, mm, to jest chyba, oj, już nie pamiętam tej nazwy, te kucyki z tymi dziwnymi skrzydłami. Myślę, że też sobie kupię, bo ta Honey Race, czy coś takiego, yy, ładna jest i myślę, że też może sobie ją kupię kiedyś. Yy, w każdym razie mam nadzieję, że recenzja się podobała. Yy, I cóż, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania, yy, do wypowiedzenia się, jak się Wam ten zestaw podoba i na końcu przypominam, będą jeszcze zdjęcia pudełka. I to by było chyba już na wszystko, więc żegnajcie. No, tak, do zobaczenia i pa pa!
Life in Equestria shimmers, life in Equestria shines, and I know for absolute certain.
Łóżka tutaj. Aha, okej.